Jeszcze z jeden i można napisać, że prawdziwki borowiki, nie? Czekaj, bo to coś tu jakieś takie kolory nie swoje. O, teraz to ta. A tu co tu się schowało? Pa, jakiś... Ciekawy, czy on dobry będzie. O, już taki trochę <laughs> przesiąknięty, ty. Ale chyba zdrowy, czekaj. No, wygląda dobra, będzie na suszenie, nie? Pewnie, że tak. Dawaj go tu. No to jak jest stary taki, to parę młodych też powinno tu być. <laughs> Chyba że ja czegoś nie zauważyłem. O, idziemy po pniaczku. Rozejrzymy się z góry. Może coś tu <laughs> rośnie. Jarek, weź no, wylukaj. Czy nic tu nie ma? Halo, lis tu jakiś nie mieszka? <laughs> Zaraz będziesz miał lisią rodzinę na garbie. Nie wiem, czy to nie koźlak. Tutaj inne takie rosną, ale ten to nie wiem. O, ty koźlak, pa. Koźlaczek. O. Koźlaczek. Zaraz znowu napiszę, że szatan jakiś. O, coś tu znalazłem. <laughs> To jakiś gołąbek. To nie bardzo, ale tutaj obok widzę jest jakaś, o, sierota. <laughs> Rośnie sobie sama. Sama i o, i tyle. I nikogo więcej nie ma. <laughs> Jak on się tu uchował, nie mam pojęcia. O, pa, pod drzewem się skrył. Nikt go nie zauważył, bo jest tutaj pod drzewem schowany. O, nawet dwa są, patrz. Muszę tak wyjąć, bo o, jest jedna sztuka. Tutaj trochę mniejsza. O. I to nie wszystko. O, bo widzę, że tutaj też jest następna. O, pa. Mysie gniazdo trafiłem. Dobra, poczekaj, zaraz będziemy tu... Pa, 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 pa. O. <laughs> Dobrze, dobrze. Zaraz się rozejrzymy, bo widzę, tu jest jakiś... Może nieduży, ale... <laughs> Pa. Przy nodze. Przy nodze mi tutaj rósł. Mało go nie zdeptałem. O, patrz. Dobrze, na jakąś jamę trafiłem z grzybnią. Już jedzie jakiś gościu. Pewnie będzie mówił, że coś znaleźliśmy. Patrzcie, patrzcie, jedzie. Widzicie? Pojechał.
O, patrz, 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 patrz. Następny. O, też wyciągnę go. No, zaraz zobaczymy, ile tutaj grzybów było w jednym miejscu. O, chodziłem i znalazłem. Czekaj, to nie wszystko, bo jeszcze tutaj widziałem. Zgadza się, Jarek. Idziemy tutaj. Czekaj, czekaj, czekaj. O, już gdzieś się zgubił. O, jest, bo tutaj jest malutki. O, rośnie sobie. O, bo nie chce wyjść, ty. O, dobra, wyszedł. Zaraz przydepczemy muzią. O, jest tu następny. Zobacz, o. One chyba tak gęsto rosły, tylko tutaj ten las jest taki <clears throat> przegrzebany, ty, że nic tu nie ma. Idziemy, opa, o, jest następny, o, byłeś. Klusek. O, no i jeszcze tutaj można przejść w kółeczko, obczaić sytuację. Może coś tu jeszcze rośnie, ale na razie nie widzę. Za późno się dzisiaj wybrałem na grzyby. W robocie za długo byłem. Za dużo swego czasu <laughs> oddałem. O, czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj jeszcze mam. O, jest. No, elegancko. Pa, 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 pa. Przydusiłbym go. Widziałeś? Jeden dobry strzał. I znajdziesz ich tysiące. No, idziemy tutaj. O, patrz, jest następny. Już jak weszłem w rytm, to będę je wyciągał. Tutaj. Nie będę się zatrzymywał. Zawsze coś tam się znajduje. A teraz wiesz, oczy skupione na brązowym czymś. Może jeszcze coś znajdziemy. No chyba wątpię, że coś tu jeszcze więcej było. Przecież na pewno gdzieś tam coś rośnie, tylko wiesz, <laughs> nie zauważysz. Za daleko nie odchodzimy od koszyczka. Po trosiuniu, po trosiuniu. O, <laughs> pa. I rośnie sobie taki opa. Taki opa. Rośnie sobie. Nie wstydzi się. Widzisz? No ochotnika się zgłosił do koszyka. <laughs> To ja rozumiem, tak o. Jeszcze może jakiś ochotnik jest, patrz. Ale ten to chyba trójak. Także o, 13 grzybków w jednym miejscu, elegancko. Pewnie jeszcze coś znajdę zaraz. Mówiłem, że coś jeszcze znajdę. Opa, taki malutki. <laughs> Mój największy dzisiaj okaz. O, pa, taka malutka czapka. O, chyba jakiś koźlak się trafił. Czekaj, zaraz zobaczymy. Op, ach, no, koźlaczek. Ładny, pa, słonko świeci.
O, pewnie jak to oglądacie, to już <laughs> śnieg leży na ziemi. Także dobrze będzie powspominać. Jak tu koźlak jest, to i pewnie jakieś grzyby mogą być. No, nie widzę na razie nic. Podjedziemy tutaj, robimy rundkę do auta i spadamy. Panie Gienku. Zobacz, jagoda rośnie. <laughs> Haha, tu, o, a tu druga. Ty, może ja jagody zacznę zbierać, ty film. 1000 jagód na jednym krzaku. Tak daleko poszedłem i tylko znalazłem, o, chyba młode rydze jakieś. No, dobra, wejdą, będzie rósł, będzie rósł, nic mu nie będzie. Idziemy do auta, podjedziemy jeszcze w jedno miejsce. Jak nic nie będzie oczywiście. Są takie miejsca, że ty jak idziesz, to już w głowie masz, że tu ich jest 60 w jednym miejscu.
Tak jest.
<laughs> Już dalej nie musisz iść, bo na pewno to jest to miejsce. Później okazuje, że narobiłeś kilometrów i nic nie znalazłeś. <laughs> O, a to chyba jest miodówka, tak mi się wydaje. Ostatnio z kumplem zbieraliśmy. <laughs> U mnie tego nikt nie zbiera, to wiesz, ja wolę nie ryzykować. Idziemy dalej. Opa, kolejna miodówka, już podgryziona. Musi jaka dobra, ty. Pa. Następna tutaj sobie rośnie. Bardzo ładny grzyb. <laughs> Idziemy. Idziemy i obserwujemy. Może coś znajdziemy jeszcze. Raczej na to nie liczę, ale nadzieja zawsze jest. O, pa, jakie dwa malutkie. Ba, o, ba, o, jest jeden, o, i drugi, o, i coś tam zawsze się znajdzie. Wczoraj leciałem tutaj, dzisiaj lecimy tutaj, zobaczymy. O, o. Co to takie? O, ba, a nie myślałem, dobra. <laughs> Jak wrzucił do koszyka, ty. Gdzie? O. Bardzo ładny grzyb. Idziemy. Szukamy dalej. Może coś tu znajdziemy.